Dzień dobry w wydaniu specjalnym Wiadomości z kwantowej rzeczywistości 8 marca 2021. Wydanie specjalne dlatego, że dzisiaj jest Dzień Kobiet, a pojutrze Dzień Mężczyzn. I z tego powodu chcielibyśmy z Piotrem parę słów powiedzieć. Dzień Kobiet od kilku lat wzbudza we mnie pewien rodzaj, może nie protestu, co zmieszania, ponieważ będąc osobą, <laughs> która od kilku lat przewraca przede wszystkim swój własny świat wartości, zauważam, że celebrowanie płci oddzielnie nie mieściło się w moim systemie wartości. Dlatego trochę przekornie dzisiaj z okazji tak zwanego Dnia Kobiet składam serdeczne życzenia ponownie wszystkim istotom boskim, które są na ziemi inkarnowane jako mężczyźni i jako kobiety. Owszem, sama będąc inkarnowana w ciało kobiety w tym wcieleniu, wiem doskonale, będąc również żoną, będąc również mamą, będąc córką, jakie konsekwencje niesie ze sobą taka identyfikacja w trójwymiarowej rzeczywistości. I temu składam hołd, ponieważ dopóki nie wzniesiemy się do rzeczywistości, w której wyżej wibrujemy i nasze płcie zatrą się, to rzeczywiście jeszcze wciąż ma to znaczenie, z czym się identyfikujemy. I jak już wspomniałam, składam hołd temu, co robi kobieta, jak również temu, co robi mężczyzna na co dzień w takim dość tradycyjnym podziale ról. Przy czym stawiam na partnerstwo, stawiam na miłość, zrozumienie i wolność dla obu stron również w związku. Taki zresztą związek mam i bardzo go sobie cenię od 30 kilku lat. Więc nie jest mi po drodze z takimi określeniami jak na przykład hybryda ludzka czy innymi podobnymi, natomiast absolutnie uznaję wybory ludzkie co do identyfikacji się z płcią.
Te hybrydy pojawiły się w mojej <laughs> świadomości wraz z jakąś reklamą bardzo dużej marki modowej, która napisała taki newsletter i wysłała go do klientów. Nie będę wymieniała tej marki. Trochę mnie przestraszyło takie siłowe naginanie ludzi do ról, z którymi się nie identyfikują. Nie jest to okej. Wiem równocześnie, że przyszłością ludzkości, kiedy już opuścimy dualną sferę 3D, będzie być może ponowne rozpoznanie swojej właśnie nie płci, tylko swojej po prostu boskości w istocie ludzkiej. I temu też skłaniam pokłon i to też witam w swoim sercu. Zapisy o naszej boskości mamy w naszym DNA. Oczywiście mam na myśli zapisy w naszych holograficznych, nie, wciąż obecnych w naszych ciałach i nieaktywnych jeszcze, częściowo aktywujących się 12 niciach DNA, w których znajdują się między innymi holograficzne zapisy informacji niesionych przez ciekłe kryształy, które to notabene w naszym DNA białkowym również się znajdują. I tak ta boskość, o której mówię, w tej istocie ludzkiej, którą jesteśmy, którą reprezentujemy obecnie wciąż jeszcze w różnych płciach, może być przez nas zauważana, możemy z nią rozmawiać, możemy z tą boskością, możemy uprzytamniać sobie, że ona sobie tam jest i że nas stanowi poprzez aktywację 12 nici DNA. I aktywacja przebiega w bardzo nietradycyjny sposób w naszym ujęciu, bo opieramy się na najnowszych odkryciach nauki. Tym razem jest to genetyka falowa, w której istotne jest, kiedy człowiek komunikuje się zarówno z komórkami ciała, jak i z własnym w ogóle całym organizmem i między innymi z własnym DNA. Wtedy właśnie To DNA ma szansę na aktywację, kiedy nawiążemy z nim kontakt. Mówię o tych uśpionych niciach. Dlatego też mniej więcej, nie pamiętam już teraz kiedy, ale może pół roku temu, może wcześniej, stworzyliśmy nowatorskie na skalę światową medytacje kryształowe, w których rozmawiamy z DNA wewnątrz nas i w ten sposób aktywujemy te uśpione zapisy.
Witajcie. Dziś jest szczególny dzień, bo to Dzień Kobiet. Jednakże w ramach Instytutu Świadomości Kwantowej chciałbym nieco wydłużyć to święto, bo już za 2 dni jest Dzień Mężczyzn. W związku z czym ogłaszam, że wszyscy ci, którzy czują się kobietami i mężczyznami, mogą świętować 3 dni. 3 dni światła tego, które w tej chwili świeci, pięknego słońca, radosnych chwil, całe 3 dni. Po co nam dzielić się na jakieś niepotrzebne zupełnie podziały? My, generalnie rzecz biorąc, jako ludzie i kobiety, i mężczyźni, jesteśmy sobie po prostu potrzebni. Ta potrzeba wynika nie tylko z faktu tego, że rozmnażamy się, że kontynuujemy gatunek, jak to się nieładnie z biologii mówi, ale przede wszystkim dlatego, że stanowimy bardzo mocno uzupełnienie siebie, charakteryzujemy się nieco inną budową, jak wszyscy wiedzą, i również cechami. W tej chwili jest niezwykły czas. Czas nie tylko wiosny, która nadchodzi, ale czas wiosny dla całej ludzkości. Odrodzenia się w nowym świecie. Porzucenia paradygmatów, które nam towarzyszą od zarania dziejów, jakie pamiętamy, jakie są opisywane, które w dużej mierze, jak sami wiecie, nam nie służą. Dlatego porzucenie ich jest tak ważnym czynnikiem, który może doprowadzić nas do czegoś innego, do czegoś, co zawsze każdy z nas odczuwał w swoim sercu. I tak naprawdę to tego Wam Kobiety, mężczyźni, dziewczyny, chłopaki, tego wam życzę. Życzę, żebyście tylko sercem się kierowali. Życzę, żeby to było łatwe. Życzę, żeby to było zawsze. I życzę, żeby jak najszybciej efekty tego waszego patrzenia przez serce były przez was dobrze dostrzeżone. Pamiętajcie, mamy w sobie boskie DNA, 12 nici. Naukowcy mówią różne rzeczy, posłuchajcie swojego serca. Jeśli jest ich 12, to są po coś. Do czegoś służą. Do czego? O tym możecie się dowiedzieć z różnych źródeł, tylko nie mainstreamowej nauki. My również o tym mówimy. Zapraszam Was gorąco do świętowania od dziś do środy, do północy.
Z okazji Dnia Kobiet i Dnia Mężczyzny chcemy zaproponować atrakcyjną promocję na tę medytację z 49 bodajże złotych na 36,90 i ta promocja będzie dostępna oczywiście dla kobiet i dla panów, dla pań i dla panów przez 3 dni, czyli od 8 do 10 marca. A tytuły tych medytacji brzmią tak. Wezwanie kryształowego pola jedności. Prośba do DNA o wybaczenie. Świadomość przesyłu danych i ich przetwarzania w Akaszy. Możliwości składowania i przetwarzania danych przez ciekłe kryształy w Twoim ciele oraz aktywacja 12 nici DNA. Druga medytacja, prośba do DNA o wybaczenie, jest między innymi prośbą o wybaczenie tego, że kiedyś pozwoliliśmy na modyfikacje genetyczne w naszych ciałach. Jest to niezwykle aktualne w świetle tego, co nam się teraz masowo na całym świecie oferuje i jest to ingerencja w nasze DNA. To, czego nie chcę <laughs> wymienić na głos, ale osoby świadome, słuchające będą wiedzieć, o co chodzi. Więc skoro przepraszamy nasze DNA, że kiedyś dopuściliśmy do takich manipulacji genetycznych, tak teraz bądźmy świadomi, żeby tego nie robić i wtedy nie będziemy musieli znowu DNA naszego przepraszać, aby aktywować jakiekolwiek boskie zapisy, bo raz zmienione DNA nigdy już nie powróci do swojej pierwotnej boskiej formy.
Tymi paroma słowami kończę dzisiejsze moje spotkanie z Wami. Jeszcze raz serdecznie pozdrawiam zarówno panie z okazji Dnia Kobiet, jak i panów z okazji Dnia Mężczyzn. Serdecznie pozdrawiam. Do usłyszenia, do poczucia, do zobaczenia.